Ho, ho, ho! Dzień dobry, szczęść Boże! Dobry wieczór, bardzo cześć czołem. Tak chyba trzeba by dzisiejszy dzień rozpocząć, bo dzisiaj przecież 6 grudnia 2024 roku jest piątek, pierwszy tydzień Adwentu. Czyli może dzisiaj szczególny dzień na to, żeby otrzymywać i przyjmować przede wszystkim wszelkie błogosławieństwa Boga? Tego Ci życzę: otwartości na nie, gotowości na przyjmowanie i pomnażanie błogosławieństw i swoich talentów. Przejdźmy do czytań. Czytanie z księgi proroka Izajasza. Tak mówi Pan, Bóg. Czyż nie w krótkim już czasie Liban zamieni się w ogród, a ogród za bur zostanie uznany? W ów dzień głusi usłyszą słowa księgi, a oczy niewidomych wolno od mroku i od ciemności będą widziały. Pokorni wzmogą swą radość w Panu, i najubożsi rozweselą się w świętym Izraela. Bo nie stanie ciemiężcy, z szydercą koniec będzie. I wytępieni zostaną wszyscy, co za złem gonią, którzy słowem przywodzą drugiego do grzechu. Którzy w bramie stawiają sidła na sędziów i odprawiają sprawiedliwego z niczym. Dlatego tak mówi Pan Bóg domu Jakuba, który odkupił Abrahama: Odtąd Jakub nie będzie się rumienił, ani oblicze jego już nie przyblednie, bo gdy ujrzy swe dzieci, dzieło mych rąk wśród siebie, ogłosi imię moje jako święte. Wtedy czcić będą świętego Jakubowego i z bojaźnią szanować Boga Izraela. Dusze zbłąkane poznają mądrość, a szemrzący otrzymają pouczenie. Oto słowo Boże, Bogu niech będą dzięki. Psalm Responsoryjny. Pan moim, moim światłem i zbawieniem moim. Pan moim światłem i zbawieniem moim, kogo miałbym się lękać, Pan obrońcą mego życia, przed kim miałbym czuć trwogę. Pan moim światłem i zbawieniem moim, o jedno tylko pana proszę i o to zabiegam, żebym mógł zawsze przebywać w jego domu, po wszystkie dni mego życia, abym kosztował słodyczy pana, stale się radował jego świątynią. Pan moim światłem i zbawieniem moim. Wierzę, że będę oglądał dobrego Pana w krainie żyjących. Oczekuj Pana, bądź mężny, nabierz odwagi i oczekuj Pana. Pan moim światłem i zbawieniem moim. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Oto nasz Pan przyjdzie z mocą i oświeci oczy sług swoich. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przechodził, ruszyli za nim dwaj niewidomi, którzy wołali głośno: Ulituj się nad nami, synu Dawida. Gdy wszedł do domu, niewidomi przystąpili do niego, a Jezus ich zapytał: Wierzycie, że mogę to uczynić? Oni odpowiedzieli mu: Tak, panie. Wtedy dotknął ich oczu, mówiąc: Według wiary waszej, niech wam się stanie. I otworzyły się ich oczy, a Jezus surowo im przykazał: Uważajcie, niech się nikt o tym nie dowie. Oni jednak, skoro tylko wyszli, roznieśli wieść o nim po całej tamtejszej okolicy. Oto słowo pańskie: chwała Tobie, Chryste. Dobrej wiary, wielkiej wiary Ci życzę, błogosławie z Panem Bogiem, dobrego dnia.